Jesteśmy w bibliotece, więc będę mówił szeptem. Dzisiaj w programie Perła gier niezależnych,
Jest to gra stworzona w zasadzie przez jedną osobę, Phila Fisha, no i wypracował grę, którą ja na przykład jestem absolutnie zachwycony.
jak spotkać satelitę,
Najjaśniejszym tego typu obiektem na nocnym niebie jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna.
telewizor, który szpieguje.
Innowacją jest to, że telewizor nas widzi, słyszy i reaguje na to, co robimy.
Fez to jedna z tych gier, na które czekaliśmy już od momentu ich zapowiedzenia, a było to szmat czasu temu, bo Phil Fish opowiadał o niej po raz pierwszy jeszcze w 2007 roku. I warto było czekać, bo mimo długiego okresu produkcji to jedna z perełek gier niezależnych, w które po prostu należy zagrać.
Jak widzicie, mamy do czynienia z dwuwymiarową platformówką. Dzięki temu, że można tym światem kręcić na cztery strony, ale nadal gra toczy się w dwóch wymiarach, no to jakby można w bardzo ciekawy sposób bawić się perspektywą. Tutaj to zobaczycie. O proszę, tutaj klocki są z tej strony, ale żeby wskoczyć tutaj nie starczy, więc trzeba przekręcić świat i jest się obok innych klocków. Na potrzeby gry twórca stworzył alfabet, którym posługuje się obca rasa i stworzył też zapis liczbowy w tym alfabecie i to wszystko jest do odszyfrowania. Gra 13 kwietnia pojawiła się na Xbox Live Arcade. Jak na razie jest to najlepsza gra w tym roku dla mnie.
Jeszcze przez kilka dni nad polskim niebem będzie przelatywać Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Pokazujemy Wam różne ciekawe aplikacje, dzięki którym będziecie mogli ją zlokalizować i zobaczyć, jak również inne ciekawe zjawiska, które dzieją się w kosmosie. A to fajne.
Każdej pogodnej nocy możemy na niebie zaobserwować nie tylko gwiazdy, planety czy jasno świecący księżyc, ale również olbrzymią ilość różnego rodzaju sztucznych satelitów, które wyglądają jak zwykłe gwiazdy, ale w przeciwieństwie do nich przemieszczają się po nocnym niebie. W ciągu najbliższych nocy każdy z Was może zaobserwować taką stację kosmiczną na rozgwieżdżonym niebie. Wystarczy o odpowiedniej godzinie wyjść pod najlepiej bezchmurne niebo i spojrzeć we właściwym kierunku.
Posiadacze smartfonów mogą wykorzystać jeden z programów, które pomagają w tym. My polecamy na platformę iOS program Sputnik. Program jest darmowy. Jeżeli mamy już wybraną lokację, patrzymy sobie, co ciekawego zdarzy się przez następne 24 godziny. Program pokazuje nam wszystkie zdarzenia na dziś, na jutro. Były aplikacje na iOS, a teraz aplikacje na Androida, również darmowe. Mamy dwie do polecenia. Iridium Flares. Drugim programem, który warto pokazać, jest program ISS Detector, czyli <laughs> wykrywanie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Mamy listę przelotów, jest też pogoda. No, najbliższe dni nie zapowiadają się zbyt dobrze, ale jest nadzieja, że jednak coś zobaczymy.
Kiedyś do odnalezienia takiego obiektu potrzebne były skomplikowane obliczenia miłośników astronomii czy zawodowych astronomów. Dziś informacje o takich przelotach może nam dostarczyć taki zwykły smartfon.
Telewizory przestają być po prostu urządzeniami, które służą do wyświetlania filmu czy innego rodzaju obrazu. To mini komputery i konsole do gier, które mają różne aplikacje, różne możliwości i coraz mniej chodzi tylko i wyłącznie o oglądanie na nich filmów. Czy potrzebujemy takich rzeczy? Sprawdzamy. Jakie funkcje musi mieć telewizor, żeby pani go kupiła?
Nie mam telewizora, oglądam telewizję w internecie.
Mam YouTube'a, z którego korzystam.
A jakie inne funkcje są fajne w nowych telewizorach?
3D, nie, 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 nie używam, nie mam telewizora 3D, natomiast są tam różne, ja mam jakiś program też do gotowania, tak, z przepisami ćwiczeń, więc
Mam internet, ale wolniej chodzi niż na komputerze, wolę jednak na komputerze, nie?
fajną funkcją jest USB, które można podłączyć, słuchać muzyki, oglądać filmy i chyba to wszystko.
Czy te nowe funkcje w telewizorach, takie jak Skype, jak aplikacje, gry, są panu potrzebne?
Powiem szczerze, że ja jestem tradycjonalistą i wolę to mieć po prostu w laptopie, w komputerze, a telewizor niech będzie telewizorem, kinem domowym i tak dalej.
Seria ES 7000 i seria ES 8000 to telewizory wyposażone w tym roku w kamerę i mikrofon. Telewizor rozpoznaje wśród osób zgromadzonych na kanapie przed telewizorem osobę dla niego najważniejszą.
Czy Samsung może nas zobaczyć za pomocą naszej kamerki w telewizorze, czyli na przykład szpiegować użytkownika?
Nie, nie ma takiej możliwości. Sama kamera jest oczywiście możliwy dostęp do niej z zewnątrz, czyli my wychodząc na przykład poza nasze mieszkanie, wychodząc gdzieś na spotkanie ze znajomymi, możemy zdalnie z naszego smartfonu wyświetlić obraz z kamery znajdującej się w telewizorze.
Jeżeli haker włamie się nam do telewizora, to może oglądać nasze mieszkanie 24 godziny na dobę, tak?
Jeżeli haker włamie się do naszego telewizora, to jest dobrym hakerem. Jest to oczywiście połączenie szyfrowane i zdalne tylko dla osób, które znają login, znają hasło dostępu do swojego telewizora.
To wszystko na dziś. Grajcie w Feza, oglądajcie gwiazdy i zobaczcie, w co warto zagrać w tym tygodniu.
Do rozpoczęcia Mistrzostw Europy w piłce nożnej zostało nieco ponad miesiąc. W wirtualną wersję Euro 2012 od EA Sports będzie można zagrać już w przyszłym tygodniu. Zarówno konsolowe, jak i pecetowe wydanie gry będzie dodatkiem do FIFA 12, a nie jak to bywało poprzednio, osobnym pudełkowym tytułem. Konsolowcy będą mogli sprawdzić także, za co tak bardzo James Heller zechce się zemścić na Alexie Mercerze w Prototype 2, natomiast spragnieni RPGowych wrażeń posiadacze komputerów PC powinni spojrzeć w stronę Risena 2 Mroczne Wody. Ta piracka przygoda przygotowana przez twórców serii Gothic nie powinna rozczarować.